Dzień dobry! Wszystkie linki do prezentowanego przeglądu znajdują się w opisie pod wideo. Potrzebujesz darmowej pożyczki online? W tym wideo opowiemy o sprawdzonych serwisach internetowych, które udzielają pożyczek bez prowizji w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Avafin. Serwis oferuje szybki kredyt online bez prowizji na kwotę do dwunastu tysięcy złotych. Okres nieoprocentowany trwa trzydzieści dni, a następnie pożyczka zostanie obciążona odsetkami w wysokości trzysta trzynaście przecinek trzydzieści sześć odsetek rocznie. Kredyt na takich warunkach mogą otrzymać nowi klienci w wieku od dwudziestu jeden do siedemdziesięciu pięciu lat. Aby uzyskać pożyczkę, musisz wypełnić formularz, podać dane osobowe i numer konta bankowego. Po rozpatrzeniu wniosku i jego zatwierdzeniu klient otrzyma pieniądze na wskazane konto bankowe w ciągu pięciu minut. Klienci wybierają tę firmę, ponieważ oferują łatwą rejestrację, szybkie rozpatrzenie wniosku i zapewnia pełne bezpieczeństwo danych. Usługa jest świetna dla każdego, kto pilnie potrzebuje pieniędzy w nieprzewidzianych sytuacjach życiowych. Credy. Na Credy można otrzymać pożyczkę bez prowizji w wysokości od pięciuset do trzech tysięcy złotych na okres od jeden do trzydziestu jeden dni. Po zakończeniu okresu nieoprocentowanego zostanie naliczona prowizja. Jej wysokość i warunki płatności należą od wybranej oferty. Procedura rejestracji na stronie internetowej jest bardzo prosta i nie zajmuje dużo czasu. Wystarczy wypełnić wniosek, podać dane identyfikacyjne, numer konta bankowego oraz adres e-mail. Zwykle rozpatrzenie wniosku trwa nie dłużej niż dziesięć minut. Po zweryfikowaniu wszystkich podanych danych i zatwierdzeniu wniosku pieniądze zostaną przelane na konto bankowe klienta. Otrzymać kredyt bez prowizji mogą osoby pełnoletnie, posiadające stały dochód oraz obywatelstwo polskie lub stałe zezwolenie na pobyt. Eksprespozyczka. W serwisie można uzyskać nieoprocentowaną pożyczkę na kwotę pięć tysięcy złotych. Zgodnie z warunkami umowy kredyt bez prowizji trwa pierwsze trzydzieści dni. Po upływie tego okresu, a także od wszystkich innych kwot naliczane są odsetki trzysta jedenaście przecinek siedemdziesiąt cztery odsetek rocznie. Aby otrzymać pożyczki, musisz wybrać kwoty i okres płatności oraz wypełnić wniosek, podać dane osobowe i konto bankowe. Środki zostaną przelewane po zakończeniu procesu aplikacji, jeśli nie potrzebna jest dodatkowa weryfikacja. Czas oczekiwania na przelane środki zależy natomiast od banku, w którym masz konto. Jednak maksymalnie trwa to jeden do dwóch dni od momentu wysłania przez serwis przelewu bankowego. O pożyczki mogą aplikować osoby powyżej dwudziestu jeden lat, obywatele Polski oraz osoby posiadające stałe źródło dochodu.
Wniosek może zostać odrzucony z różnych powodów, takich jak negatywna historia kredytowa, brak dochodu czy zbyt duża ilość zaciągniętych pożyczek w innych instytucjach finansowych. Warto skonsultować się z obsługą klienta, aby uzyskać szczegółowe informacje. Jeszcze raz przypominam, wszystkie linki do prezentowanego przeglądu znajdują się w opisie pod wideo. Netcredit. Serwis oferuje szybką pożyczkę online bez prowizji w wysokości od trzystu do dziesięciu tysięcy złotych na okres trzydziestu dni. Następnie klient musi zapłacić całą kwotę w ciągu pięciu dni. W kolejnym okresie odsetki są naliczane tylko od wydanej kwoty sto dziewięćdziesiąt jeden przecinek czterdzieści osiem odsetek rocznie. Możesz korzystać ze swojego limitu kredytowego dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu, kiedy tylko tego potrzebujesz. Możesz spłacić tylko minimalną kwotę do zapłaty, bądź także wykorzystany limit kredytowy lub jego część. Firma oferuje również swoim klientom wydanie wirtualnej karty Mastercard. Karta jest wydawana bezpłatnie, ale za korzystanie z niej należy zapłacić jedenaście odsetek wykorzystanego limitu w każdym miesiącu rozliczeniowym. To proste. Jeśli klient nie korzysta z pieniędzy, nic nie płaci za kartę. Usługa nie przewiduje żadnych dodatkowych opłat. Aby uzyskać pierwszą pożyczkę, musisz wypełnić formularz, podać swoje dane identyfikacyjne, konto bankowe i numer telefonu. Cashspace. Serwis oferuje zaciągnięcie pierwszej pożyczki bez prowizji na kwoty od stu do pięciu tysięcy złotych. Procedura rejestracji odbywa się online i jest bardzo prosta. Wystarczy wypełnić wniosek, podać dane osobowe i numer PESEL. Pożyczka bez prowizji może trwać od jednego do sześćdziesięciu dni, w zależności od warunków umowy. Po zweryfikowaniu i zatwierdzeniu wniosku pieniądze zostaną przelane na konto bankowe. Zazwyczaj rejestracja klienta, rozpatrzenie wniosku i przelew pieniędzy odbywa się w ciągu od jednego do dwóch dni. Z usług serwisu mogą korzystać wyłącznie obywatele polscy, osoby powyżej dwudziestu jeden lat, posiadające stały dochód, obywatelstwo polskie. Cashspace nie pobiera opłat za swoje usługi i gwarantuje pełne bezpieczeństwo danych klienta. W tym artykule omówiliśmy najlepsze serwisy finansowe, które udzielają bezpłatnych pożyczek online w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Rozważaliśmy wszystkie ich zalety i wady. Teraz możesz wybrać, gdzie najlepiej wziąć bezprocentową pożyczkę. Linki do oficjalnych stron serwisów finansowych z naszego przeglądu znajdują się w opisie pod wideo. A ja się z Wami żegnam. Dzięki za oglądanie i wszystkiego dobrego. Jeśli artykuł był dla Ciebie pomocny, polub go i subskrybuj nasz kanał. A jeśli wcześniej korzystałeś z usług powyższych serwisów lub jesteś teraz ich klientem, zostaw komentarz pod wideo. To dla nas bardzo ważne.